Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za siedemdziesiąt siedem złotych. Dziś mamy milion w cashu, gorączkę złota, różowe diamentowe siedem, magnetyczne pięć, zielonego zodiaka, pisankę, rajską kasę, Green Money i Super siedem. Zapraszam na odcinek serdecznie. Super siedem z numerem czterdziestym pierwszym, dwa, dziewięć, cztery, osiem, pięć, sześć i trójeczka. Także tutaj pusto. Nawet nie ma co sprawdzać. Green Money numer piąty. trzynaście, dwadzieścia, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć, trzy, osiemnaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć, siedem, dwadzieścia dwa, dwa, dwadzieścia cztery, trzydzieści trzy, dziewiętnaście, worek dziewięć, jedenaście, dwanaście i dwadzieścia dziewięć, a pod workiem, a pod workiem piątka zwrotu, kontrolny trzy razy A. Rajska kasa, numer szesnasty, plecak, cytryna, kwiat, awokado, wiśnie, balsam, chmury, ananas, słońce i biedronka. I tutaj kontrolne różne. Pisanka numer dwudziesty piąty w bonusie jest moneta, a tutaj mamy wiaderko, mazurek, zajączek wiśnie, marchewka tofi, perła, perła, o i są trzy perły, tofi tulipan, liść koniczyna, liść i marchewka, a pod perłami wpada, pod perłami wpada piąteczka, kontrolne trzy razy A.
Zodiak, numer dwudziesty drugi. Naczynie, krab, flaming, konik, miś, planeta, chmury, jednorożec, delfin, parasol, U F O, kompas, portyk, syrena, sputnik, słońce, pod, y, kotwica, żółw, ziemia i na koniec teleskop. I tu kontrolne różne. Magnetyczne pięć, numer dwudziesty piąty. jeden, trzy, jeden, dwa, cztery, dziewięć, dwa i sześć, siedem, dziewięć, osiem, sześć, cztery, jeden, osiem, cztery, trzy, dwa, osiem, siedem i tutaj niestety, niestety kontrolne różne. Różowe diamentowe siedem, numer dziewiętnasty, dziewięć, trzy, sześć, trzy, sześć, dziewięć, osiem, dwa, cztery, dwa, pięć, pięć, cztery, dwa, pięć, trzy, dziewięć, osiem, osiem i na końcu sześć. I tu kontrolne różne. Gorączka złota, numer piąty. Kwiat, perfumy, muszka, szpilki, klucz, prezent, bransoleta, Rubin, kufer, narty, zegar, naszyjnik, róża, gwiazda, korona, kłódka, tulipan, pierścień, słońce i auto. Także tutaj pusto i zostaje na koniec milion w keszu ze szczęśliwą trzynastką. I wygrywające to pięćdziesiąt cztery, trzydzieści dziewięć, trzydzieści dwa, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem i czterdzieści siedem. A jest czterdzieści sześć, trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć, siedemnaście, dziewiętnaście, czterdzieści trzy, dwadzieścia siedem, osiemnaście, czterdzieści osiem, czterdzieści dwa, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt siedem, jedenaście, piętnaście, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści jeden, czternaście, pięćdziesiąt dwa, szesnaście, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dziewięć i dwunasteczka. No i tutaj niestety kontrolne G i J, także tutaj przegrana. Podsumowując dzisiejszy zdraping, wpadły dwie wygrane pod workiem i pod perłami, także dwie piąteczki, dycha do dychy i dzwonią kielichy. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, wszystkiego dobrego i wysokich wygranych. Na razie, cześć!